Jesteśmy w Czechach, jesteśmy w Starym Bohuminie. Za moimi plecami jeden z budynków, który ucierpiał podczas tegorocznej powodzi. Wylała rzeka Bajcowka, niewielka rzeka, która pokazała swe straszliwe oblicze. Ten budynek został zalany do wysokości półtora metra. Woda do połowy okien sięgała. Rozmawiałem przed chwilą z mieszkańcami tego budynku. Oni trzy dni spędzili na górnych kondygnacjach. Dopiero dzisiaj zaczęli wychodzić i dzisiaj wynoszą to wszystko, co było pod wodą. To możemy zobaczyć. To jest kuchenka, to są y, sprzęty A G D. Y, wszystko to, co było na parterze, właściwie nadaje się do wyrzucenia i oni teraz co jakiś czas przychodzą tutaj, wynoszą te rzeczy, które służby komunalne będą sukcesywnie odbierać. Właściwie cały Stary Bohumin tak wygląda, aczkolwiek ten budynek jest jednym z najniżej położonych. Tuż obok niedaleko jest szpital, który został całkowicie ewakuowany. Tak groźna była ta woda, która przez kilka dni tu właśnie w Starym Bohuminie siała spustoszenie.